Zaczynam się denerwować. Łapią mnie nerwy. Nazywam się Coyote Peterson i zamierzam podjąć wyzwanie pszczelej brody. Gotowi?
Tak.
Okej. Zróbmy to.
Nie ma już odwrotu, kolego. No dalej, dziewczyny, do góry. Jakie to uczucie, Kojot?
To dużo pszczół. Trudno mówić.
Masz pszczołę na nosie.
Czuję ją.
Całe mnóstwo pszczół. Denerwujesz się?
Mhm.
Urządliła cię już któraś?
Jeszcze nie.
To dobrze, to znaczy, że jesteś spokojny.
Noga mi się trzęsie. A, urządliła wargę.
Przykleiła się do ciebie. Wszystko gra?
Mhm.
Bądź dzielny.
Obchodzą mi szyję.
Cofnę się kilka kroków. Właśnie zostałem urządlony. Prosto w rękę. Nie spodziewałem się, że dzisiaj rano będziemy w roju pszczół.
Dużo już jest na mnie?
Będzie więcej. Dasz radę, dasz radę.
Bardzo żądlą. Zostałem urządlony chyba 6 razy. A, znowu żądlą mnie w szyję.
Od tego właśnie zaczniemy. Po prostu dajemy pszczołom więcej, żeby zaczęły się nim zajmować. Następnie zaczną emitować feromon, feromon lokalizacyjny. A te pszczoły po prostu zaczną migrować. Więc teraz mogę po prostu to tutaj przytrzymać. A one wszystkie zaczną maszerować, patrzcie.
Czy to już wszystkie?
Nie.
Moja warga puchnie.
Wszystko okej. Na pewno masz całą szyję pełną pszczół.
Czuję je wszystkie.
Czy nadal cię żądlą?
Nie, teraz nie.
Więc co jest, kojot?
O, znowu urządliło wargę!
O nie!
To samo miejsce! Naprawdę zaczyna boleć.
Wszystko okej?
Mhm.
O, kojot, jesteś cały pokryty pszczołami. Właściwie to idzie całkiem nieźle.
Warga! Okej, chyba musimy je zdjąć.
Wszystko okej? Chcesz się ściągnąć?
To bardzo bolesne.
Ale już prawie ci się udało. Jesteś tak blisko.
A, dobra.
Przełam to, dasz radę. Już zostałeś urządlony, dasz radę.